Dlatego zawody mają dość nietypową strukturę.
Oni uważam, że to po prostu są najlepsi na świecie w kata.
I mało tego, idą takie ciężkie czasy.
Emocje naprawdę sięgnęły zenitu.
Zostały połączone dwie imprezy, Mistrzostwa Polski i Puchar Polski.
Jaka jest twoja ulubiona część na treningu karate? Powoli kończą się pierwsze tury w kategorii kata i tutaj dwie kategorie wysuwają się na czoło zainteresowania, bo są to, jest to kategoria Masters i tutaj naprawdę mężczyźni pokazują to swoje kata z takim naprawdę bardzo fajnym charakterem i również na bardzo wysokim poziomie, z bardzo fajną dynamiką. No i kolejna kategoria, która jest tutaj chyba najbardziej i najmocniej obsadzona, to kategoria seniorek, gdzie znajduje się między innymi Florentyna Tecibuk czy Aleksandra Karpuk, no i oczywiście Ania Lisowska, więc zobaczmy, jak będzie wyglądała tura finałowa, bo będzie na pewno bardzo ciekawie. Po wykonaniu sushiho w finale zauważyłem bardzo dużą szybkość jak na kategorię Masters. Proszę zdradzić sekret.
Ja ogólnie, jeśli chodzi o wizję, o wykonanie kata, Shotokanem się mocno wspieram. Oni uważam, że to po prostu są najlepsi na świecie w kata. No, oni w, w, jako organizacja bardzo duży nacisk kładą na, na wykonywanie kata. U nas to jest głównie kumite. I ich kime po prostu jest powalające. Bardzo mocno tym się inspiruję i trenując kata nie patrzę tylko na to, żeby to było wykonane poprawnie, tylko staram się iść w tym kierunku. Oczywiście sto lat świetnych mi do nich. Natomiast pod tym kątem może ten, moje wykonywanie kata na treningach, kiedy zawsze wykonuję absolutnie sto procent albo nie robię go wcale, bo to, to, to ma właśnie tak działać. To jest forma taka już powiedzmy zawodnicza, bojowa.
W takim razie oczekujemy na wyniki. Ja bardzo mocno trzymam kciuki i zobaczmy w takim razie, jak wygląda kategoria seniorek.
Ze mną Florentyna Dadzibuk. Jak dzisiejsze wyniki? Bo wiem, że są dobre.
No, z wyników jestem bardzo zadowolona. Yy, udało mi się wygrać drugie miejsce w Pucharze Polski w seniorkach, yy, a w Mistrzostwach Polski jeszcze nie wiem, ale myślę, że też mi bardzo dobrze poszło, jestem z siebie zadowolona, bo dużo pracowałam, więc myślę, że jednak zasłużyłam jeszcze po przerwie. Yy, także jest to dla mnie ogromne, ogromne szczęście. Jeszcze czekam na kumite, także zobaczymy, wszystko się okaże.
Dzisiejsze wydarzenie jest bardzo wyjątkowe, bo odbywają się dwa turnieje jednocześnie, czyli Puchar Polski P Z K i Mistrzostwa Polski Open P Z K. W skład Mistrzostw Polski wchodzą także kategorie takie jak młodzieżowcy, czy na przykład Masters i one również są dzisiaj rozgrywane. Dlatego zawody mają dość nietypową strukturę. Najpierw tradycyjnie, jak wszędzie, było wykonywane kata, ale później e, pierwsi do walki stanęli seniorzy i dopiero następnie będą się bili juniorzy. I po juniorach i tych kategoriach, kategoriach juniorskich, czyli młodzikach i kadetach i tak dalej, odbędą się jeszcze walki seniorów w ramach Mistrzostw Polski Open. Taka struktura turnieju pozwala na to, aby zawodnicy, którzy będą startować w ramach rywalizacji Pucharu Polski, mogli również wystartować w ramach rywalizacji Mistrzostw Polski, jeśli te kategorie się pokrywają, bo normalnie po prostu te turnieje odbywałyby się w innym terminie.
Będziemy spoglądać w górę ku prawdziwej mądrości i sile, porzucając inne pragnienia. Poprzez dyscyplinę karate dążyć będziemy do poznania prawdziwego znaczenia drogi, którą obraliśmy.
Chcielibyśmy, żeby Kyokushin dla Was było drogą na całe życie. Chcielibyśmy, żebyście nie zapomnieli o nim, bo być zawodnikiem to jest określony czas, ale być w Kyokushin, być jedną wielką rodziną, to jest nasze zobowiązanie.
Mistrzostwa Polski i Puchar Polski Karate Kyokushin ogłaszam za otwarty.
W związku z tym, że w Katowicach nie udało nam się zorganizować dużej imprezy, zostały połączone dwie imprezy, Mistrzostwa Polski i Puchar Polski, w tym gościnnym Świnoujściu, gdzie już wielokrotnie organizowaliśmy Mistrzostwa Polski, zarówno junioru, juniorów, jak i seniorów, oraz dwukrotnie Mistrzostwa Europy. Ci, którzy startują dzisiaj w Mistrzostwach Polski, oni są brani pod uwagę na Mistrzostwa Świata, które odbędą się po raz pierwszy w Riadzie, w Arabii Saudyjskiej, no i z, z udziałem około siedemdziesięciu państw z całego świata. Mamy nadzieję, że tak jak w poprzednich edycjach Mistrzostw Świata zdobędziemy kilka medali, być może nawet jakieś złote.
Przed nami kolejny etap turnieju. Już rozpoczynają się walki Mistrzostw Polski Open. Podobnie jak dwa lata temu przeczuwamy, że będą tutaj naprawdę duże emocje, takie jakie towarzyszyły nam podczas pięćdziesiątych Mistrzostw Polski wagowych, które odbyły się na tej sali dwa lata temu. Możecie zobaczyć na naszym kanale Okiem Sportowca. Przypominam, że możecie również zobaczyć zdjęcia z dekoracji i z całego turnieju, oczywiście na Okiem Sportowca. To wydarzenie było również okazją do świętowania pięćdziesięciolecia Kyokushin w Świnoujściu. O początki karate w tym mieście zapytaliśmy organizatora, sensei Pawła Sujkę.
Świnoujście to siedemdziesiąty piąty rok. Pozwólcie, że kilka nazwisk przytoczę, bo bez tego nie można zacząć historii. Pierwszym trenerem, który to zaczął prowadzić, był świętej pamięci Henryk Janda. Ale on był bardzo krótko, później to przejął wtedy jeszcze senpai Mirosław Mituta, a on był też działaczem Solidarności. I w momencie, kiedy był stan wojenny, karate tak naprawdę zostało wyrzucone ze wszystkich sal. No bo on był trenerem wtedy tutaj, więc to odium spadło na wszystkich. Ja zacząłem trenować w osiemdziesiątym drugim roku u Włodzimierza Mazura. Nas była ograniczona garstka, to proszę sobie wyobrazić tam dziesięciu, dwunastu, e, którzy tylko trenowali. I później zaraz moim trenerem był e, Mirosław Mituta, tak jak wspomniałem, ale też i Zdzisław Popień, o którym muszę powiedzieć, bo to był taki, myślę, że bardzo ważny element na mapie karate Kyokushin w Świnoujściu. Jeszcze muszę dodać, bo jeszcze była druga taka osoba, Grzegorz Piotrowski.
I w osiemdziesiątym piątym roku udało nam się wprowadzić do T T K F-u w Świnoujściu klub, zarejestrować to jako sekcję. To był tam pan Tadeusz Kotecki, a ja miałem wtedy w osiemdziesiątym szóstym roku zrobioną świeżutką legitymację instruktorską na W F-ie w Krakowie i, i przyjąłem to wszystko do momentu, kiedy nie poszedłem do wojska. Później to wszystko przejął Dariusz Bielski, którego no dzisiaj nie ma, ale go zapraszaliśmy. Wiem, że pracuje też, więc na pewno z nim się spotkam i wyróżnienie od nas dostanie, bo mówię, to jest nasza wspólna historia. Nie można tego brać tylko i wyłącznie na Świnoujską Akademię Karate Kyokushin, bo to by było po prostu nieuczciwe, więc wszyscy, którzy przez te lata tutaj się do tego przyczynili, byli dzisiaj na tej sali. Dla mnie zawsze najważniejsze były dzieci. W, I tak jak powstała Świnoujska Akademia Karate Kyokushin w dwa tysiące piątym roku i tak to ciągniemy, to te dzieci zawsze nam przyświecają, są dla nas najważniejsze, bo one są tak naprawdę najważniejsze. I mało tego, idą takie ciężkie czasy i widzimy to w Europie Zachodniej, że naprawdę warto być sprawnym. I mówię to też do wszystkich Polaków, którzy mają dzieci. Wysyłajcie swoje dzieci do właśnie klubów sztuk walki. Nie mówię, że to ma być karate, kyokushin, czy jakiś... Mówię do sztuk walki, po to, żeby naprawdę były sprawne i żeby potrafiły się w momencie, kiedy będzie ciężko nam obronić i siebie, i najbliższych, bo to jest chyba bardzo ważne.
Jaka jest twoja ulubiona część na treningu karate?
Ulubiona? Rozciąganie.
Przerwa na wodę. Worki i siłownia.
Każda. Cały trening jest ulubiony. Dzień bez treningu to dzień stracony.
Przerwa. Walki, walki, walki.
Walki.
Walki, najlepsze, no.
No wiadomo, to jest oczywiście kumite. <laughs> To jest proste pytanie, ale oczywiście no, trzeba ćwiczyć nad wszystkimi elementami, nie?
Ej, jak są walki?
Rozciąganie, ewidentnie. Za bardzo się nie męczysz, a właśnie dzięki rozciąganiu możesz więcej kopać na koniec treningu. Na pewno nie będziesz miał kontuzji.
Jaka była największa trudność w karate Kyokushin, którą udało ci się pokonać na twojej drodze karate Kyokushin?
Drzwi wejściowe na salę.
Presja przed zawodami. Teraz nie odczuwam żadnej presji, cieszę się tym, że startuję. Poszłam do psychologa sportowego, pani mi bardzo pomogła, więc jak ktoś ma problem, to polecam.
Pompki, pompki, tak.
Okej, a jak to, jak to zmieniłyście?
E, w sumie no, trening w domu. No, w domu.
Bardzo nie lubiłam zawodów, bo się stresowałam, bałam się, ale już jeżdżę kolejny raz i ten strach już przezwyciężam.
Myślę, że systematyczność, nie? To jest jednak systematyczność i motywacja przed jakimiś tam kolejnymi wyzwaniami, ale no, w głowie tak poukładane, że każde wyzwanie przynosi jakieś tam kolejne Sukcesy i, i motywujemy się nawzajem przede wszystkim, nie? Teraz.
Wytrwać chyba przede wszystkim w tym treningu, to jest największe, największe osiągnięcie dla każdego karateka. Zaczyna trenować mnóstwo, a zostaje tak naprawdę nas garstka. Do seniorki zostaje garstka, więc ci, którzy wytrwali, brawo dla nich już za to.
A moja ulubiona część treningu karate to zawsze było... To przeczytacie w komentarzu i was również zapraszam do dzielenia się swoimi ulubionymi częściami treningu w komentarzu. Dajcie znać. Trzymamy w ręce właśnie trofea, które mm, tutaj na turnieju będą otrzymywać zwycięzcy. A trzymamy je dlatego, że Shihan jest autorem tych trofeów. Proszę opowiedzieć kilka słów, skąd pomysł na te trofea i jak one w ogóle zostały wykonane.
Tak, zgadza się. To są y, trofea wykonywane już od lat, tylko każdy oczywiście jest według projektu y, inne, jakby zaprojektowany specjalnie na każdą okazję. Y, no akurat ten projekt nam tutaj przypadł do gustu, łącznie z Pawłem, żeśmy tak ustalili pewne rzeczy. No tutaj jest dość dużo pracy, bo to jest i metal, i szkło. No szkło, żeby utrzymało taką formę, jak tutaj należy utopić w piecu. To trzeba po prostu wysoką temperaturę utopić, to wszystko zrobić. No projektuję, no mamy pewne rzeczy, które są pewne, na przykład jest pewne kanji, jest pewne e, kanku i tak dalej, natomiast forma, forma no, musi w jakiś sposób odpowiadać bliżej lub dalej miejscu, w którym przebywamy. No praca dość skomplikowana i trudna, ale takie no, ciekawe mi się wydaje.
Ze mną Aleksandra Karpuk, mistrzyni Polski Open. Jak się czujesz?
Czuję się bardzo dobrze, chociaż e, troszeczkę e, pokontuzjowana, ale jak najbardziej pozytywny vibe.
Jak, jak w ogóle oceniasz swoje walki? Też powiedz kilka słów o finale, bo przeciwniczka bardzo wymagająca, Martyna Kubik, utytułowana, wielokrotna medalistka też Mistrzostw Polski, więc to był pojedynek naprawdę na wysokim poziomie. Jak twoje odczucia?
Powiem e, szczerze, że walkę półfinałową miałam z, dziew- z dziewczyną, nie wiem z jakiego klubu, ale miała zielony pas i bardzo się e, no, zdziwiłam, że wysoki poziom so- sobą reprezentuje. Natomiast w finale miałam e, walkę z Martyną Kubik, moja e, koleżanka, że tak powiem, z organizacji i wiem, na co ją stać. E, wiem, co sobą reprezentuje i jaki poziom ma po prostu. E, startuje na Mistrzostwach Europy i świata także ze mną, tylko w innej kategorii wagowej właśnie. Ja zazwyczaj w plus sześćdziesiąt pięć kilogramów, ona w minus. E, w tym momencie mamy różnicę jakoś cztery kilogramy, co nie zmienia faktu, że fajnie było dzisiaj z nią pierwszy raz zawalczyć na Mistrzostwach e, Open e, Karate Kyokushin.
Chodź, chodź, chodź od razu. Jak tam? Jak emocje po finale?
Emocje naprawdę sięgnęły zenitu. Nie umiem się wysłowić aktualnie. Mój drugi start w seniorkach, tutaj połączony z młodzieżowcami. Jak na początek jestem z siebie dumna i zadowolona. Pierwszy raz miałam przyjemność z Karolą stać na macie. Dziękuję jej bardzo za walkę, bo była emocjonująca. Coś innego, tak? Bez hogo, bez hasku, bez piąstkówek przede wszystkim. Ale wszystko dobrze, jestem naprawdę zadowolona. Chcę tylko przeanalizować i zobaczyć, co na przyszłość poprawić.
No, to była moja trzecia walka, z czego dwie miałem rano. Już byłem troszkę poobijany, ale jakoś się wymasowałem i udało mi się w miarę jakoś to przetrwać, nie?
Sala już wysprzątana, a to oznacza, że to wydarzenie, te dwa wydarzenia dobiegły końca. Za nami kawał sportowych emocji, kawał e, świetnej rywalizacji sportowej i kawał dobrego kata, bo to też było na początku dnia. Zapraszam Was do zobaczenia zdjęć na Facebooku, bo już się y, tam ukazały. A tymczasem pamiętajcie, żeby subskrybować Okiem Sportowca, bo niebawem widzimy się na kolejnych niezwykłych wydarzeniach ze świata Kyokushin. Os!